Siemanko, tu ja HeroGwint. Kręcę dzisiaj filmik taki trochę inny, całkiem inny. No mianowicie kupiłem kilka nowych stworków, nowe ptaszniki, 13 nowych ptaszników kupiłem. I teraz tak, mówiłem, że sobie kupię ageniculatę i dość długo zwlekałem z tym kupnem, ponieważ nie mogłem znaleźć dość taniej ageniculaty, a nie chciałem kupować już dorosły, więc oto udało mi się wylicytować na Allegro taką L6 Gienie. Na razie jest w foundboxie. Niedługo postaram się zrobić nowe terrarium dla niej. W ogóle szklane terrarium będę chciał dla niej zrobić. Ale niestety nie mam szyb i na pewno jak będę robił to nowe terrarium, to pojawi się poradnik, jak zrobić takie terrarium, skleić od podstaw. Już taki filmik obiecałem przy cięciu szkła. I taki filmik się pojawi mianowicie. I to jest ageniculata. Ona jest w stadium L6. W takim foundboxie sobie mieszka na razie. No i to by było chyba na tyle, co chodzi o geniculatę, ageniculatę. Tutaj mam jeszcze 12 nowych potworków. I teraz tak. Tutaj mam rozpiskę. Co tu mam za pająki? Tak, może wam pokażę te fajniejsze moim zdaniem. To jest Holontela incei. Na pewno źle to wypowiedziałem, ale stadium L2. To jest w takiej kliszówce. Nie złapię ostrości za bardzo tym aparatem, ale no, niestety minus, że nie mam nakładki ani nic, ale tak. Brachypelma smithi razy 2, L1. Brachypelma bochnei też L1. Znaczy, Brachypelma smithi razy 2 mam, L1 i Brachypelma vagans. To są trzy nowe moje brachypelmy. Mam też dwa podziemne ptaszniki, sobie teraz zamówiłem. Jest to nie widać, Haplopelma lividum w stadium też L1. No jej nie zaprezentuję, bo jest zakopana. Drugi podziemny to jest Hysterocrates gigas, H gigas L2, też zakopany.
Może w ogóle przeczytam, jakie mam. Tutaj mam taką śmieszną rozpiskę. I to tak, mam Brachypelmę vagans L1, Ceratogyrus darlingi L2, Ceratogyrus marshalli L1, Cyriocosmus elegans, Cyriopagus schottei, Haplopelma lividum, Heterothela violonsella, Holonthela incei, Histocrates gigas i Neochilobrachys sp. No i tak się prezentują moje pajączki te nowe. Kurczę, chciałbym zaprezentować chociaż jednego z tych maluchów, ale wszystkie są pochowane. O. Tak się prezentuje akurat Mochbok Ceratogyrus darlingi, ale jest schowany, nie będę mu rozwalał gniazdka. No i to by było chyba na tyle, co chodzi o te maluszki, bo tak jak mówiłem, większość jest pochowane, to jest raz, a dwa, po prostu są małe i nie złapę ostrości tym aparatem. Ale jak podrosną, na pewno będzie przeprowadzanie. Spróbuję nagrać jeszcze materiał z karmienia tych maluchów, może mi się uda. Tak w miarę z dobrą ostrością nagrać taki filmik. A co jeszcze na dzisiaj przygotowałem, to będzie jeszcze taka może trochę odskocznia od terrarystyki, może nie. Ale kupiłem sobie też szczura. To jest szczurek, który wiecznie śpi. Nazywa się Spaceon. Jest to piękny szczurek, mi się bardzo podoba. Od dawna chciałem mieć szczura, lecz moja mama nie mogła się przełamać do szczurów. Ale nie, uprosiłem ją i oto kupiłem sobie tego szczura. I co jeszcze? Na pewno będzie jeszcze filmik się pojawi w najbliższych miesiącach z przenoszenia gekonów do większego terrarium, takie metr na 50 na 50, już zacząłem je robić. No i dobra, nie będę już gadał, tylko jeszcze nakarmię geniculatę. Sobie zaplanowałem, że ją nakarmię. Ona jest w funboxie. Zobaczymy, czy będzie jadła, czy nie.
Tutaj mam świerszcze domowe i zobaczymy. O, takiego świerszcza jej puścimy, zobaczymy, czy będzie jadła. No, oddaj pensetę. O, zaatakowała. No, chyba nie złapałem tego. Na pewno pojawią się jeszcze filmiki z karmienia pająków. No i to by było na tyle. Na razie, do następnego filmiku.